No, nie powinno się zaczynać vloga od słowa no, no widzisz, czy no bo wiesz, ale obiecałem wam, że coś, coś na Facebooka, że tak, zno, i z, zobaczcie, znowu ten Facebook mi siedzi w głowie, na YouTube'a, że coś, że coś na tym YouTubie się w końcu, w końcu się coś po dłuższej przerwie pojawi, bo ja wrzuciłem zajawkę, także, także myślę, że po części wywiązałem się, że tak powiem, ze swojej, może nie tyle co obietnicy, co zapowiedzi. Chciałbym zapytać, jak się podoba wasz mój nowy design, natomiast ja już póki co nadal jestem człowiekiem w kapeluszu, lecz już w kapeluszu nie wystąpię, a nie z tego względu, że nie chcę, tylko ja postanowiłem, że zmieniam swój trochę imidż, no i kapelusz niestety do długich włosów, yy, no długich, średniej długości trochę, trochę nie pasuje. Lecz nie o tym chciałem wspomnieć. Zobaczcie, jak to, jak to, jak to ludzi łatwo jest ocenić, że tak powiem, częściowo, częściowo po pozorach lub, lub po jego, lub po jego przejściach. Ale pamiętajcie, że ktoś powiedział, żaden człowiek nie jest nielegalny i żaden człowiek nie jest gorszy. Człowiek także ma swoją godność i są swoje, swoje granice. Także zanim coś na kogokolwiek powiemy, to zastanówmy się, pilnujmy języka i zastanówmy się, co mówimy. Bo konsekwencje nieraz mogą być bardzo, bardzo przykre, a nawet, a nawet bardzo, bardzo poważne. Także myślę, że zanim ocenimy drugiego człowieka tylko i wyłącznie po tym, bo zobaczcie, jak to jest, że dzisiaj panuje system życia króla, tak jak napisałem, system życia króla Midasa, że ludzie oceniają ludzi już nie po tym, kim są, tylko co mają. Okej, no zaglądanie komuś w kieszeń, albo jak to się przysłowo mówi, w portfel, jest moim zdaniem naganne, a jest to, że tak powiem, chyba u nas w Polsce bardzo niestety typowe, tak samo jak i plotka.
Plotka powtarzana tysiąc razy może stać się prawdą, ale zanim zaczniecie plotkować, to pozwólcie, że coś wam powiem. Plotki ploteczkami, a krzywda ludzka krzywdą. Także ja już w swoim życiu doszłem do takiego poziomu, że nie będę słuchał ani akceptował ludzi, którzy po pierwsze oceniają mnie po pozorach, po drugie oceniają książkę po okładce, opowiadają nieprawdę, a po czwarte zaglądają w kieszeń. To, to jest niestety to, drodzy moi widzowie. Możecie się z tym nie zgodzić lub zgodzić. Natomiast to, że ktoś miał jakieś w życiu problemy przejściowe, że miał, że miał jakieś problemy, nie wiem, zdrowotne, prawne, wcale go nie neguje, bo w pewnym sensie, w pewnym sensie, że tak powiem, odku- odkupił swoje, swoje winy, odpokutował i powinno to zostać tajemnicą. To, co się u kogo dzieje, szerzej nie powinno nikogo tak za bardzo interesować, a w szczególności nie powinno tworzyć się jakichś tam ploteczek przy kawie, żeby mieć rozrywkę. Jeśli nie masz rozrywki, to sobie odpal internet lub telewizję sobie odpal. Tyle mam do powiedzenia w tej sprawie. Zaglądanie komuś do czyjegoś życia jest naganne i według mnie nieakceptowalne, a szczególnie oceniania kogoś po tym, co przeszedł. Bo zobacz, dzisiaj jest taka sytuacja, że ktoś może być w takiej sytuacji, a jutro jesteś w tej sytuacji ty. Jak to mówią, nie śmiej się dziadku z cudzego wypadku, bo dziadek się śmiał i to samo miał. Czyli jeśli uważasz i oceniasz ludzi i się śmiejesz po tym tylko, że on coś przeszedł albo że jest gorszy, bo miał problemy zdrowotne czy prawne, to posłuchaj gościu, jeden z drugim, to ci powiem, że jutro mogą także przyjść problemy do ciebie. Yy, pyszałki, pyszałki i wyniosłe serca także zas- zasługują na naganę. Bo dzisiaj masz, a jutro możesz nie mieć. Taka jest prawda. Rzeczy i pieniądze są to rzecz, rzeczami nabytymi niestety. Tak to jest. Nic. Także też nic nie trwa w końcu wiecznie.
I pe- w pewnym momencie coś może się po prostu skończyć. That's it może być. Także to by było na tyle, co ja bym miał do powiedzenia w, w tej sprawie. Natomiast jeszcze poruszmy sobie jeszcze różne, różne, że tak powiem, tematy. Mamy czas, nie jest tak późno. Yy, także, także widzicie, obiektem drwin żartów, okej, skoro chcesz się pośmiać, to odpal sobie komedię albo idź do cyrku. To, to, to ja ci w ten sposób radzę, bo nigdy nie wiesz, co drugi człowiek przeżywał lub co przeszedł, a komentarze co niektórych lub śmiechy na sali, jak ktoś mówi, śmiech na sali, może się odwrócić. Yy, w ten sposób rzecz, rzecz biorąc. Tak jak powiedziałem, nie zawsze będzie na kanale wesoło. Też, też co mówię, dla niektórych może być niewygodne lub drażniące. Natomiast uważam, że dużo ludzi po prostu może się ze mną po prostu zgodzić, nawet gdy mnie nie lubi. Także yy, moja taka rada, zanim powtórzysz jakąś plotkę czy coś ocenisz, to pomyśl dwa razy. Jest takie stare przysłowie: uważaj na swoje myśli, bo zamienią się w swoje słowa, uważaj na swoje słowa, bo zamienią się w twoje czyny. Słowa także mają moc, mają moc i to w pewnym sensie jest dosyć magiczne. Magia istnieje, chociaż nie wiem, chociaż może się narażę osobom wierzącym. Magia słowa, magia życzenia. Dużo także napisano książek o prawie przyciągania, chociaż ja częściowo, ja posłuchajcie bez obrazy, częściowo z tym prawem przyciągania się trochę nie zgadzam, bo moim zdaniem jest to zbyt, jakby to powiedzieć wam, naciągnięte. Jaki temat warto poruszyć? Warto rozmawiać i tak jak powiedziałem, nie będzie u mnie na kanale wiało ani nudą, ani bezsensem. Oczywiście postaram, żebyśmy się też pośmiali, ale w żadnym wypadku nie będziemy oceniać czy plotkować. A jak mówię, yy, plotkowa- nie wiem jak to jest to z tym, z tym plotkowaniem i oceniania innych w innych krajach, ale wydaje mi się niestety, że to jest nasza polska przypadłość. Tak samo jak kobiety pytają się ciebie, a gdzie pracujesz? Czy, a to nie musisz mówić, bo jest RODO. I jak ja słyszę pytanie na początku znajomości od kobiety, a gdzie ty pracujesz, to już mi automatycznie Jest to zaglądanie w kieszeń, czyli gdzie pracuję, czyli tyle, ile mam i wtedy czy jestem dla takiej kobiety atrakcyjny, czy nie. No niestety ja sam świata nie zmienię, naprawiacze świata źle kończą, było wielu przykładów, tak jest ułożony świat. Natomiast nie musimy zmieniać świata na siłę, bo czasami pachnie to jakimiś konfliktami zbrojnymi. Natomiast możemy uczynić ten świat trochę bardziej, że tak powiem, lepszym i ludzkim. Tak jak Michael Jackson miał piosenkę w tym, że chciałby, żeby świat był bardziej ludzki, że chciałby stworzyć bardziej lepsze miejsce. Natomiast ja nie jestem aż tak znaczącym i takiej piosenki nie nagram i takiego przekazu nie dam, chociaż chciałbym, żeby ten świat po prostu był trochę bardziej ludzki, a żeby był bardziej ludzki, to trzeba zaczynać od fundamentu. Od fundamentu trzeba zaczynać, żeby zbudować dom. Dom bez fundamentu to moim zdaniem nie dom. Co to za dom, który ma, ma słabą wytrzymałość? O czym by jeszcze wspomnieć? Tak jak powiedziałem, będziemy rozmawiać na różne rzeczy. Będzie fajnie, będzie ciekawie. Mam nadzieję, że też wiele osób nie ma mi tego za złe, że tu nie będzie zawsze żart, bo warto żartować, ale moim zdaniem nie z kogoś, tylko z czegoś. Bo nie śmiejmy się z nikogo, z jego jakichś problemów, bo każdemu mogą one się po prostu przytrafić. Wygląda na to, wygląda na to, że zanosi się, zanosi się na deszcz lub na burzę. Ja jestem na tarasie, niebo jest już, chociaż kamera go tak nie wyłapuje, ale tu takie kolory są takie i wiatr, jakby zaraz miał spać deszcz. Ja bym, ja bym chciał skończyć może, może nawet nie na dzisiaj, może na dzi- dzisiaj może już się więcej nic nie pojawić, chociaż a czemu nie, mam lampę, czyli możemy nagrywać wieczorem, ale szczerze wolę nagrywać na zewnątrz, a czemu? Jest to dla mnie ba- bar- bardziej komfortowe, tak szczerze powiedziawszy, nagrywać na dworzu, bo mm, chociażby mam świeże powietrze i lepiej mi się myśli niż, niż w domu, aczkolwiek z, z mojego pokoju także postaram się coś nagrać. Czemu? Czemu by nie? Chciałbym podziękować na zakończenie wszystkim widzom za wytrwałość o, oraz przeprosić za swoją przerwę w nadawaniu, natomiast zdarzyły się okoliczności, na które częściowo nie mają, nie miałem po prostu wpływu, ale wracamy, że tak powiem, do mediów. Nie chcę się chwalić, ale uważam, że trochę medialny jestem i jakiś ten przekaz może do kogoś yy, dotrze, a może też da komuś też szerzej do myślenia. Yy, w tym vlogu to by było na tyle. Tak jak powiedziałem, już się nie będę powtarzał. Będziemy żartować, będziemy się śmiać, będziemy opowiadać głupoty, ale postaramy się także pokazywać ciekawe miejsca, wspominać, żeby to nie był kanał tylko, yy, tylko do jakiegoś śmiechu, czy, czy, czy chciałbym uniknąć szyderstwa z czegoś lub z kogoś. Jeżeli byście chcieli coś usłyszeć, yy, dawajcie mi znać w komentarzach. Też, też nie jestem alfą i omegą, też czasami nie mam pomysłu. Wystarczy, że napiszecie, a może byś zrobił vloga o tym albo o tym i byłbym za to bardzo wdzięczny, a ja tymczasem się żegnam.